Witam na specyficznym odcinku, bo otóż będziemy grać z Zbycholudem. Grałem jakieś dziwne rzeczy. No ale zobaczymy. Tu, tu, tu. Dobra, trzeba grać jakoś szybciej. Tak, nie mogę zagrać. A to przypał. No to nieźle, żem zagrał. A to <laughs> się wyłożyłem. Nieźle. Zaraz pójdzie król F8 i będzie git. Czemu nie mam ruchów? Tu, tu.
Jakiś plan. Tutaj? A. Odwaliłem.
Nie! <laughs>
Kurczę, prawie bym jeszcze na czas przegrał, bo myszka mi się umsknęła. Ale jaja.
I teraz sobie zanalizujemy tą dość beznadziejną partię. <laughs> Procentowo to tam wychodziło, że jeden z nas ma 60%, drugi 70%, więc wybitne jednostki z nas. Czyli skoro Beniolus ma GM-a i zrobił 70%, a ja zrobiłem 60%, może mam FM-a? Powinienem mieć. Gdzie mój FM z Cheetosów? Dobra, rozpoczął od skoczka F3. Zagrałem B6, gdyż grałem wtedy losowe ruchy. Generalnie to jest partia z 18 sierpnia tego roku, więc już dość świeżo i będzie coraz świeżej. Jak się okazuje, to jest opening Retiego. E4, goniec B7, skoczek C3 i teraz już wiem trochę więcej na ten temat. Oczywiście nie przerobiłem tego debiutu, bo po co? Wiem, jak wyprowadzać figury, no to wyprowadzam figury, ale nie słuchajcie się mnie, powinniście znać debiuty, które gracie, szczególnie na niższym poziomie i na dłuższych czasach. Ale to tam blitz, więc losowe ruchy można grać. Powinno się grać w tym momencie E6, żeby w przyszłości wyprowadzić skoczka, zagrać coś w stylu D5 i przejść do około obrony francuskiej z Fianchetto. Przynajmniej według mnie powinno około się tak grać. Jednakże zagrałem D6 i te domki no, nie są najlepsze na świecie. D4, centrum zajęte, skoczek D7, goniec C4, E6. Troszkę partii od Paklesy oglądałem swego czasu i właśnie on ustawiał takie beznadziejne rzeczy, więc stwierdziłem, że się ustawię podobnie. O nie. Tego nie było, nie widzieliście tego. Aczkolwiek w sumie i tak przed chwilą partia leciała, więc whatever. Skoczek G F6, H3 i od razu chciałem podatakować centrum, co nie było dobrym podejściem. Najlepiej tutaj zagrać właśnie najpierw roszadę i później podrywać centrum przez E5 bądź D5. Niestety się pośpieszyłem i zagrałem C5 i nastąpiło E5, wspaniały ruch. To jak się okazuje, mój skoczek jest smutnym skoczkiem. Też sprawdźmy, gdzie on może zagrać. No na H5 będzie wyglądał jak idiota, bo G4 tracę figurę. No i mam jeszcze pozostałe 3 pola. Na E4 w ogóle nie myślałem nad tym ruchem, a jak się okazuje, to jest, no powiedzmy, że jedyny sensowny jeszcze, bo po wybiciu po prostu gram D5. I widełki, na przykład bicie, bicie, C4. No nie jest to najlepsza pozycja, mam stratę piona i tak dalej, ale powiedzmy, że da się to przeżyć. Aczkolwiek tu zaraz skoczek wejdzie na D6 i generalnie ohydna pozycja już w 10. ruchu powiedzmy.
No ja liczyłem głównie skoczek na D5. Aczkolwiek po wybiciu gońcem, bicie, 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 na koniec jest E bije D6 i na tym związaniu mocno cierpię. I z tego co pamiętam już na filmiku z tej partii ogarnąłem, że Houston mamy problem. No i po pół minucie wycofałem skoczka na G8, to już mam minus 4. W sensie przeciwnik ma plus 4. Nie ogarniam, jak to nazwać. Dobra, E bije D, goniec bije D, skoczek E4. To nie jest najlepszym podejściem. Mogłem tu lepiej zagrać po prostu czarnymi, powinienem to po prostu wybić. Jakoś nie chciałem wymieniać gońca, bo stwierdziłem, że tu będę miał dziury w przyszłości. A najlepszym podejściem jest właśnie wybicie i po wybiciu wyprowadzam skoczka, robię roszadę i przynajmniej mam króla w końcu schowanego, co jest profitem. Jednak wycofałem gońca, zagrałem goniec C7 i nastąpiło D bije C. Lepszym podejściem i takim typowym, w sumie nie wiem czemu nie zostało zagrane, było po prostu D5, żeby otworzyć pozycję przed królem. Generalnie widzicie króla na środku, to rozwalacie pionki przed nim. Czyli D5 i jakby na przykład wybił pionkiem, co z automatu wygląda beznadziejnie, bo tu był taki render na mojego biednego króla się stworzył, to po prostu byłoby bicie skoczkiem na C5, szach z odsłony, hetman E7 na przykład. Bicie na B7, oczywiście nie bijemy hetmana, bo wtedy po prostu straciliśmy figurę, tylko najpierw bijemy na C4, hetman odbija i tak mamy przegraną, jest plus 5 dla białych, gdyż po pierwsze wieża chce wejść na linię E, po drugie wisi nam goniec, po trzecie nie mamy ruchu. Ok, wracając, odbiłem skoczkiem, bicie, bicie, wieża D1 na otwartą linię, hetman C8, moje figury wyglądają świetnie, goniec B5, król F8, więc nie mogę mieć złej pozycji, skoro gram tak komputerowy ruch, jak król F8. Skoczek G5, skoczek F6, wyprowadzam kolejne figurki, żeby jakkolwiek się porozwiązywać w tej sytuacji. Hetman C6, zostawiłem niesamowitą pułapkę, żeby dać mata na G2. I tutaj piękną kombinację chciał zastosować pan Zbigniew i wybił gońcem na E6, co jest genialnym posunięciem i dostał mata w jednym, nie no, żartuję. To takiego mata ja bym mógł dostać. Skoczek F3 nastąpiło, żeby zablokować, król E7, kolejny ruch królem. Chodzimy sobie po trójkącie, bo nie wiemy co robić ze swoim życiem. Nastąpiło hetman F1. No niestety, Byniolus się mnie boi. Musi aż cofać hetmana na pierwszą linię, żeby obronić pole G2. Nastąpiło wieża H na D8. W końcu mam wszystkie figury rozwinięte, niesamowite. Skoczek E5, hetman E4, A5, goniec A7, skoczek F3. Więc ten manewr był dość niepotrzebny. I teraz nastąpiło hetman G6, co bez sensu. Pon i spon. Czemu nie biłem? Nie wiem, nie pytajcie mnie. Prawdopodobnie bałem się czegoś w stylu goniec D3, albo że wieża mnie tu jakoś Maltretuje, ładnie mówiąc. Więc nastąpiło hetman G6, goniec E2, skoczek E4, goniec D3, zostałem związany, o nie. Pomijając to, że tutaj pion wisi ciągle, ale nieważne. Nastąpiło goniec D3, F5, bronię skoczka i się rozwiązuje przy okazji. Skoczek E5, hetman F6, F4, obrona skoczka, wieża D5, po co? Nie wiem, żeby się zdwoić generalnie, aczkolwiek po goniec C4 się nie zdwoję, wow. Więc stwierdziłem, że wybiję tego skoczka, bo mnie bardzo irytował. No i mam genialnego gońca, który nic nie robi, genialnego drugiego gońca, który też nic nie robi, wieżę w kącie, <laughs> króla na środku i hetmana na F6. Niesamowita pozycja, myślę, że jestem w stanie na pewno wygrać to z arcymistrzem. F bije E, hetman bije E, goniec F4, atak na hetmana. I co? I wcześniej tego piona nie widziałem na C2, żeby wybić, ale już piona na B2 zauważyłem. I tak oto dostałem wieża B1 ze związaniem. No po prostu tu już mamy niedoczas i trochę gramy losowe ruchy. Przez co na koniec mamy taką wybitą dokładność. Więc wybiłem drugiego piona, którego wcześniej miałem wybić. Dostałem wieża bije B7, król F6, kolejny ruch królem, super. Wieża DD7. Warto zapamiętać, że wieża na tyłach to obrona trudna. Szczególnie jak są dwie wieże na tyłach, to już w ogóle tragedia. Wieża F8, bronię się, więc tracę drugą figurę, ale to nie jest istotne, po prostu kto będzie szybszy i nie dostanie mata, ten wygra. Więc bronię się przed matem, podwalam figury, bo nie potrzebuję już ich. Za późno. G5, atak na gońca, goniec H2, F4, więc goniec już jest trupem, nie ma ruchu. Goniec D3, o nie, zostałem związany, więc gram hetman C3 z planem oczywiście zagrania hetman E3 z szachem, żeby odbić gońca. A nie, jednak nie, hetman E5. <laughs> To mi nic nie daje, więc po prostu już mam stratę wieży i dwóch lekkich figur. Quality content. Hetman E3 z szachem, król H1. Jako że mam mało czasu, to po prostu jeżdżę po trójkącie. Wybitna sprawa. Więc zagrałem... Więc byłem tutaj, zagrałem na E5, zagrałem na E3, zagrałem na C3, zagrałem na E5. Super. Nastąpiło hetman C1. Ok. Nastąpiło G4 i tu najlepszym podejściem było wybicie gońcem na C5. Po pierwsze atakujemy wieżę, no i jak zostanie wybita, to tu zostanę zajechany tymi wieżami, do tego ten hetman coś zrobi na pewno. A po drugie grozi mi goniec D4 z widełkami. Ale mało czasu, wiadomo. Losowe ruchy. Goniec bije G4, hetman G5, kolejne ruchy, atak na gońca. Co zrobić z tym gońcem, żeby go nie stracić? Hetman F3, to na pewno działa. H bije, hetman bije, bicie, bicie. Wieża H8 z szachem i tu dość zabawna sytuacja, gdyż no, kto by się bronił gońcem w tej sytuacji, jak ma dwie wieże na siódemce i generalnie w takich sytuacjach chce się wymienić wieżę, żeby na pewno powybijać wszystkie pionki i żeby na pewno nie przegrać, więc co najmniej zremisować.
Więc spróbowałem wieża bije H7, tylko że tam nie było wieży. Ups. Król G1, oczywiście też tego nie zbił, bo po co? Ale ja też nie. Wyrąbane, lecimy dalej, E5. No i w końcu straciłem niestety moją smutną wieżyczkę, ale cisnę dalej pionami do przemiany. E4, szach, kolejne losowe ruchy. No i po prostu kto pierwszy, ten lepszy. I tu na szczęście omsknęła się myszka Zbycholudowi i zagrał wieża D2. Ja to skrzętnie wykorzystałem i wybiłem królem, nastąpił król F2 i czas mi się skończył. O sekundę przegrałem. No, nie była to najlepsza partia w moim życiu, w jego raczej też nie. Ale było zabawnie. W kolejnych bulletach będzie pewnie jeszcze zabawniej, <laughs> bo jeszcze mniej czasu będzie. Ale wszystko zobaczycie w swoim czasie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, zachęcam do zostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem i łapki w górę dla zasięgów i do tego jakiś komentarz. Będę wdzięczny oczywiście. Jak macie jakąś propozycję, co mogę zrobić, co mogę poprawić i tak dalej, staram się to robić generalnie. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Bye!